Pochodzimy z północy i zna nas cały świat. Wierni kibice drużyny Lechii Gdańsk. Ziomy od rozróby, biznesów i od budy. Zapraszają goszczom zaprzyjaźnione kluby. Wierni fanatycy oddani swoim barwom. Co by się nie działo, my stoimy zawsze twardo. Z uniesioną gardą, wrogom patrząc w oczy. C H W M, tych fighterów nie zaskoczysz, bo to lata tradycji, treningów dla kondycji, nienawidzenia arki i jebanej policji. Prawdziwe przymierze od kołyski aż po grób. Wisła, Śląsk, Wrocław, Czarni Gryf, Słupsk. Nechty mere, nechty mide. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Budujemy tą historię ponad sześćdziesiąt lat. Mamy tradycje, które zobowiązują nas. Bóg, honor, ojczyzna, nowa walka to nowa blizna. Nagła konfrontacja, szybka decyzja. W ciosach liczy się precyzja. Przeciwnik na glebie teraz musi to przyznać. Śmierdzący śledzie, nie kiwnęliście palcem. Straciliście barwy w równej walce. Teraz my to władcy północy. Musicie przyznać, prawda kole w oczy. I nic się nie zmieni, nie zmieni się nic. Cały czas płonie wolności znicz. To miasto Gdańsk, w nim żyjemy my. To miasto trwa, bo bronią go dwa lwy. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą. Bez strachu, lecz z rozwagą, honorem, dumą w sercu. Kibicujemy Lechii, która jest potęgą.